Konfederacja.
Szczęść Boże i ratuj się kto może, kiedy Zjednoczona Łżeprawica ratuje finanse państwa, które wpędzone zostały w stan terminalny pod rozmaitymi pretekstami, jak nie pandemia, to wojna. No i potrzebny jest do tego wszystkiego listek figowy. I ten listek figowy to właśnie rzecznik finansowy, który gdyby miał jedno albo drugie, to znaczy pełnię władz intelektualnych albo też rozeznanie etyczne, moralne sytuacji, w której się znajduje, no to albo nałożyłby na pana, panie ministrze, wszystkie kary, które tam ustawowo może nakładać, wołałby policję i prokuraturę, żeby pana wyprowadziła z tej sali w kajdankach, albo pielęgniarzy, żeby stwierdzić stan ograniczonej poczytalności ludzi urzędujących w pana ministerstwie, albo też popełniłby harakiri. Rzecznik finansowy popełniłby, tu wyszedłszy, harakiri, ponieważ finanse państwa doprowadzone zostały do, cóż, stanu groteski, teatru absurdu. Budżet wyprowadzony poza budżet, Bank Gospodarstwa Krajowego, fundusze celowe i teraz w sumie to jest nawet i ciekawy zabieg dramaturgiczny, ta groteska w grotesce jej spiętrzenie, że do tej ustawy o rzeczniku finansowym wprowadzacie de facto kolejny fundusz celowy. No bo co? Bo każdy na swoim folwarku musi mieć jakiś taki szybki dostęp do szybkich pieniędzy. Takie korytko plus, no korytko, to są przecież niebanalne sumy, o które tutaj chodzi. Minister Sprawiedliwości ma swój fundusz sprawiedliwości. Minister od rujnowania finansów państwa potrzebuje mieć taką kieszonkę, do której może sięgnąć bez kłopotu, poza polem widzenia Wysokiej Izby. To przecież nie przechodzi przez żadne komisje. To tutaj chwilę tylko uwaga pustawej Wysokiej Izby jest zogniskowana na tej kwestii. Przepchniecie to i dalej żego, jedziemy dalej z tymi finansami. Dzieje się to w momencie, w którym mamy najwyższą inflację, deficyt, który... Pamięta pan, panie ministrze, z tej mównicy wygłaszane tutaj kolejne odcinki, autolaudacje w ramach tej propagandy sukcesu na temat zrównoważonych budżetów, deficyt budżetowy, który, no cóż, jest rozmiarów budżetu naszej obronności, jest rozmiaru tego, co przeznaczyliście państwo na wielką operację przesiedlenia przybyszów, głównie z Ukrainy w Polsce. Hańba, skandal. Wniosek o odrzucenie tego projektu, panie marszałku, w pierwszym czytaniu składa Konfederacja. Dziękuję.
Pani poseł Hanna